Panie pośle, szanowni państwo. Ja z okazji tak wspaniałego jubileuszu chciałabym złożyć serdeczne gratulacje władzom klubu, działaczom klubu, ale również zawodnikom. Proszę Państwa, 20 lat działalności. Przez 20 lat udało się trenerom kreować wspaniałe postawy młodych ludzi.
Szanowni Państwo, drodzy zawodnicy, drogi trenerze Piotrze, bo tak można powiedzieć, drogi prezesie. Dzisiaj klub Kyokushinkai Karate w Szczytnie to wielka, wielka, wielka wartość tego miasta i tego powiatu. Dzisiaj na stałe wpisaliście się w barwy herbu, w barwy flagi miasta Szczytno, więc co tu można powiedzieć? 20 lat to rzecz, że trzeba wrócić do historii i popatrzeć. Jeżeli ktoś zaczynał mając 30 lat, dzisiaj ma 50. Jeżeli ktoś zaczynał mając 20 lat, dzisiaj ma 40 i tak dalej. Dzisiaj rodzice przyprowadzają swoje dzieci do tego klubu. Ten klub jest wielką jedną rodziną. Szanowni Państwo, a jest taka osoba, która jest ikoną tego klubu. Panie Piotrze, pan jest ikoną tego klubu, pan jest wspaniałym wychowawcą, pan jest wspaniałym człowiekiem, który potrafi integrować tych młodych ludzi tutaj w tym klubie. Jeszcze raz serdecznie panu życzę i życzę następnych 20 lat. Jeszcze raz gratuluję serdecznie.
Ze swojej strony mogę tylko powiedzieć, że z całego serca życzę Wam kolejnych wspaniałych dziesięcioleci. Jestem z Was dumna i jestem przekonana, że wszyscy tu jesteśmy z Was bardzo dumni i dlatego właśnie chciałam zaprosić mojego wspaniałego kolegę, pana posła Ryszarda Kalisza, abyśmy razem mogli teraz dokonać uroczystego wręczenia. To jest niespodzianka, proszę Państwa.
Dziękuję pani poseł Beacie Bublewicz, bo pani poseł odczytała list z Warszawy, z Pałacu Prezydenckiego, z krakowskiego Przedmieścia, ale wieść o waszym klubie Kyokushin Karate i o panu Piotrze dotarła też w inne miejsce Warszawy, na plac teatralny, do Pałacu Blanka, gdzie mieści się Ministerstwo Sportu i Turystyki. I kolejna nasza wspólna koleżanka, pani ministra Joanna Mucha, dowiedziawszy się o tych wszystkich dokonaniach w Szczytnie, postanowiła przyznać panu Piotrowi Zembrzuskiemu brązową odznakę za zasługi dla sportu. Gratuluję serdecznie.
Brawo!
Wręczamy niniejszym dwie odznaki. Odznaka do wyeksponowania w dowolnym
Jestem niezmiernie zaskoczony i tak naprawdę nie przygotowałem się na żadną mowę, żeby podziękować. Głos mi się łamie, bo jest to niecodzienna sytuacja i serdecznie mi miło, że gdzieś tam wysoko doceniono to, co robimy tutaj w klubie. Ja zawsze podkreślam, że to nie Piotr Zembrzuski jest tutaj klubem, tylko te 100 ileś osób, co ćwiczy w klubie, wszyscy tworzą tę atmosferę i gdyby nie ci chętni do uprawiania, to i nie byłoby Piotra Zembrzuskiego. Serdecznie dziękuję w imieniu swoim. Proszę przekazać pani minister Joannie Musze za to, że doceniła nasz wysiłek. Dziękuję bardzo.
Skromny prezes Zembrzuski. Proszę Państwa, chciałem powiedzieć, że sekcja judo w Szczytnie, Niek Nowakowski, Edmund Legowicz, Paweł Dudo i Tadeusz Dymerski. Obecnie w sekcji szkoły są dwie grupy: dzieci i młodzików oraz seniorów.
To, co najpiękniejsze dla nas. Szczęście, rodzina, miłość wygrana. Na kolana padam tylko przed Bogiem, więc nie licz, że klęknę na glebę przy tobie. Mam moc, dopóki jesteś, dopóki.
Like the crack of the whip, I snap attack, front to back, in this thing called rap. Digging like a shovel, rhyme double on a heavenly level. Bang the bass, turn up the treble. Radical mind, day and night, all the time. 714, wise, divine, maniac, brainiac, winning the game. I'm the lyrical Jesse James.
O, jest ten karateka oczekiwany.
A powiedz, że prosto z Kyoto jest ta czapka jest z Kyoto. Kyoto.
Okrycie głowy wybitnego polskiego karateki przyjechało prosto z Kyoto. I brawa, proszę Państwa, brawa, no przecież nie może być inaczej. O, tego to się nie spodziewałem, tego się nie spodziewałem. <laughs> Brawa, proszę Państwa.